Cześć, witam Was wszystkich, z tej strony Mateusz Cetnarski. Zapraszam na kolejny odcinek Odpinamy Pasy. Postaram się odpowiedzieć na większość Waszych bardzo ciekawych pytań. No, klub pierwszy K K S Kolbuszowianka, tam gdzie się urodziłem. Zaprowadził mnie na ten trening mój brat, starszy Łukasz. To był trening akurat jego rocznika, to jest rocznik osiemdziesiąty trzeci. Nie było jeszcze tak rozwiniętej akademii w Kolbuszowej, że, że były te wszystkie nasze roczniki od małego prowadzone, więc ja chyba miałem wtedy osiem lat, wtedy kiedy poszedłem na pierwszy trening rocznika starszego i, no i bardzo mu za to dziękuję do dnia dzisiejszego. To grubo. Nie, mamy bardzo dobrych kapitanów drużyny, idzie nam, nie ma co zmieniać. O kadrze Polski każdy ma marzenia. Tęsknię za domem i tęsknię za potrawami mojej mamy i wszystko co z kuchni polskiej i mogę jeść w domu, kiedy tam pojadę, na pewno za tym tęsknię, ale jakiejś jednej określonej potrawy nie mam. No każdy tak e, kurtuazyjnie mówi, że to jest jednak przygoda z piłką, jeżeli gramy w Lidze Polskiej, a karierę to robi Messi i Cristiano Ronaldo. Ale ja zawsze będę mówił, że to jest przygoda z piłką i niech tak zostanie. Jak zaczynałem kopać piłkę, to, to chyba Zinedine Zidane i, i Ronaldinho. To było takich dwóch topowych zawodników, którzy mi najbardziej odpowiadali. Teraz bogiem piłkarskim jest Leo Messi. Każdy ma swoje słabsze dni i nie jesteśmy robotami, że wszyscy wykonują swoją pracę na, na sto procent. Każdy ma swój słabszy dzień, ale, ale na tyle, ile mnie stać w danym dniu, to, to daję z siebie wszystko. Kiedy nie było jeszcze czasów komputerów, wszyscy wychodziliśmy na, na zewnątrz, na tak zwane pole. U mnie tak samo się mówi na pole jak w Krakowie. W Łodzi dostawałem za to straszne rózgi w szkole, bo wszyscy wychodzili na dwór. Tam żadnych dworów nie było. No rzeczywiście, wychodziliśmy na pole i każdy, każdy grał w piłkę. Bawił się w różne zabawy, tak, na, tak naprawdę tak zwane blokowe, bo wychowywałem się na blok-, blokowisku. Wiem, że w Kolbuszowej to ciężko brzmi, ale tam są bloki. I wszyscy tam skupialiśmy się i graliśmy w piłkę, więc tak mi już zostało do tej pory. Patrząc przez pryzmat czasu, chyba bym poszedł w muzykę. No, mam strasznie dużo zainteresowań i pewnie nie starczyłoby materiału i Odpinamy Pasy musiałoby się przedłużyć na trzy odcinki więcej niż profesor Filipiak miał. Ale no, uwielbiam muzykę. Ja, ja, ja kocham się w muzyce, uwielbiam słuchać, chodzić na koncerty, chodzić do kina, spędzać czas z przyjaciółmi. Te, tego czasu naprawdę jak mamy wiele, to, to umiem sobie go zagospodarować. Kiedyś pozwoliłem sobie powiedzieć, że piłkarskie marzenia wszystkie już spełniłem. Zagrałem w kadrze Polski, zdobyłem Mistrzostwo Polski, zadebiutowałem w Ekstraklasie, a to był mój taki pierwszy cel, kiedy chodziłem do szkoły mistrzostwa sportowego, żeby zadebiutować kiedyś w Ekstraklasie. Myślałem, że marzenia się, się kończą, ale takim moim marzeniem jest teraz grać jak najdłużej. W każdym meczu wychodzić w pierwszym składzie to jest mój cel numer jeden.
Chciałbym zakończyć karierę w jakimś klubie z Ekstraklasy. Nie, nie chciałbym grać w niższych ligach. F C Barcelona od, od małego to jest mój klub jedyny na świecie, któremu kibicuję. I już nikt. Wodzirej odszedł. <laughs> No wszyscy wiemy, o kogo chodzi, absolutnie tu nie ma co, jak to mawiał klasyk. No pokój jakby na zgrupowaniach dzielimy razem z Didim, czyli z Deleu i, i z nim mam najlepszy kontakt. Chyba bym zaliczył tą bramkę na Górniku Łęczna na dwa zero. Poczułem niesamowitą ulgę i po wielu miesiącach bez piłki ona dała mi najwięcej szczęścia. Postanowiłem przerzucić się na komunikację miejską i na rower. No ostatnio ze Zjawką kursujemy z ulicy Wielickiej trzynastką na Kącik, także zapraszamy. Dawaj, śmiało, przyjeżdżaj, oglądnę, ustalimy cenę i może się dogadamy. Dziesiątka to taki mój numer od, od, od małego. Ja rozpocząłem grać z numerem dziesięć już w Kolbuszowiance, później w S M S-ie. Także ubrałem koszulkę z numerem dziesięć i tak w tym numerze się zakochałem i dobrze się w nim czułem, że jak już trafiałem później do kolejnych klubów, na początku w Bełchatowie ten numer miał Łukasz Garguła, później jak Łukasz odszedł, to, to ja ten numer sobie zająłem. Jak przechodziłem do Śląska, to ten numer był wolny, bo ze Śląska odchodził Vuk Sotirović, więc trafiłem znowu na, na dziesiątkę, w Widzewie też był wolny, znowu na dziesiątkę, wszedłem do Cracovii i odchodził Saidi, też dziesiątka, więc wszystko idealnie się ułożyło. No na pewno mecze derbowe to jest podwójny smaczek i, i takie bramki. Patrząc jeszcze na reakcję trybun, to, to niesamowite uczucie i, i chciałbym, żeby każdy mógł takie coś przeżyć. Dzieciństwo było bardzo krótkie w Kolbuszowej, bo już w wieku trzynastu lat wyjechałem do Łodzi i tam trenowałem w S M S-ie. I może, może to nie było tak bardzo kumpelskie i rodzinne, rodzinne dzieciństwo, ale do trzynastego roku życia rewelacja w Kolbuszowej, się czułem bardzo dobrze, ale, ale później już w wieku trzynastu lat chciałem czegoś więcej, chciałem grać w piłkę i wiedziałem, że jak tam zostanę, to mogę nie osiągnąć tego, co osiągnąłem i musiałem się przeprowadzić do Łodzi. A w Łodzi to już była tak naprawdę hmm, tylko praca, nauka i, i tak naprawdę odpoczynek w bursie. Nie patrzymy na to, że, że mamy zdobyć Mistrzostwo Polski, tylko punktujmy w każdym kolejnym meczu i to jest dla nas najważniejsze, a szanse są naprawdę zawsze. Brodę golę raz na trzy tygodnie. Nie ma jakiejś filozofii. Fryzura układa się momentalnie, pięć minut.
No najlepszy moment w tej podróży to był powrót po, po chorobie i po kontuzji, po sześciu miesiącach przerwy i, i rozegrany mecz na Górniku Łęczna w pierwszym składzie, który udało mi się zakończyć ze strzelonymi dwiema bramkami. I to jest chyba ten moment, który, który najbardziej był dla mnie taki wzruszający i bardzo ważny w moim życiu. A za to pytanie, które jest bardzo kreatywne, które nawiązuje oczywiście do najnowszej płyty Oestera, Podróży zwanej życiem, Kuba dostaje wejściówkę Radość po zwycięstwach i zadowolenie ze swojej gry. To jest, to są najpiękniejsze momenty, kiedy mogę przyjść do szatni, usiąść i zdjąć, zdjąć buty piłkarskie i, i powiedzieć, dałeś z siebie wszystko i zrobiłeś dobrą robotę. Nie, nie inspiruję się dietą Anny Lewandowskiej. Sam decyduję o tym, co, co jem. Ziemniaki schabowe i do przodu. Na pewno dzień przed meczem, e, zawsze jak jesteśmy w hotelu, staram się oglądać jeszcze raz mm, skróty z poprzedniego spotkania, w którym występowałem, wszystkie swoje zagrania i jeszcze raz staram się przeanalizować to, co, to, co zrobiłem źle, to, co zrobiłem dobrze, żeby w następnym meczu tego uniknąć. To na pewno jest jedna rzecz, którą robię zawsze przed meczami. No i druga to jest muzyka. Zawsze z Didim w szatni, w, szatni, w, w pokoju hotelowym puszczamy muzykę, która nam najbardziej odpowiada przed meczem. I, i jadąc, jadąc na, na mecz słucham muzyki ze swojej biblioteki. Wielkością tak, ale jakością lewa niezła, prawej sam się boję. W Krakowie podoba mi się to, że mam tutaj swoich starych przyjaciół, z którymi chodziłem do podstawówki i mogę ich częściej odwiedzać niż, niż wcześniej. Ulubione miejsca, uwielbiam Kazimierz. Rewelacyjne miejsca do spacerów i do spędzania czasu. No, niedawny mecz z Lechem Poznań. To był taki mecz, który utkwił mi najbardziej w pamięci, bo prowadząc po czterech minutach dwa zero z mistrzem Polski i, i zdominować go na własnym boisku, to było coś nieprawdopodobnego. No ciężko powiedzieć o grze, bo wszedłem co prawda na osiem minut meczu z reprezentacją Hiszpanii w moim drugim meczu w kadrze Polski, ale, ale rzeczywiście byłem na boisku razem z, z największymi gwiazdami z reprezentacji Hiszpanii, więc można odpowiedzieć na to pytanie, że, że z, z tą kadrą. Nie, bukmacherka wśród sportowców jest zabroniona, ale jak <laughs> mawia klasyk, <laughs> no sto złotych się nie będziemy zakładać.
Chodzę na koncerty. Ja uwielbiam koncertować. W sensie nie sam grać, ale, ale chodzić i spędzać tam czas, więc yy, koncerty jak najbardziej. Dziękuję za bardzo mile spędzony czas z wami. Mam nadzieję, że poznaliście mnie trochę od innej strony niż tylko od strony piłkarskiej. Grzesiu Sandomierski miał drugi wynik po mnie w nominacjach, więc co prawda nie mam Facebooka, ale jakoś tam, nie wiem, może przez przyjaciela się zaloguję i go sam będę nominował, więc mam nadzieję, że Grzesiu zdominuje kolejny odcinek. No i pozdrawiam Mira Czowio, to jest jego najlepszy cykl. Odpinamy pasy, ciągle jak przychodzi rano do klubu, mówi: cześć, tu Miro Czowio, zapraszam na Odpinamy Pasy.